Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dla Was kolejny filmik z piłeczką antystresową. Tym razem chciałabym wypełnić piłeczkę antystresową kuleczkami Orbeez. To są kuleczki Orbeez w wersji wyschniętej. I najpierw wrzucę je do wody. Tutaj mam butelkę z wodą. Wrzucę do wody i potem przeleję wodę z jeszcze nie nasiąkniętymi kuleczkami do balona, a potem w ciągu nocy powinny nasiąknąć wodą i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy ten eksperyment się uda i czy rzeczywiście te kuleczki nasiąkną wodą. Tutaj mam dwa kolory, różowy i fioletowy. I teraz dmucham balona i nakładam na butelkę. Jeszcze parę kuleczek tutaj zostało, ale większość udało mi się nalać do środka balona i teraz powoli spuszczam powietrze. Zawiązuję końcówkę na supełek.
I zostawiam na całą noc, czekając, aż kuleczki nasiąkną. I tak wygląda następnego dnia moja piłeczka antystresowa. Jak widzicie, kuleczki nasiąkły, zmieniły kolor i objętość. I ciekawe, że ciemne, czyli fioletowe, usadowiły się na dnie, a różowe na samej górze. To znaczy, że te ciemne są po prostu cięższe, a różowe były trochę lżejsze od fioletowych. Teraz ciężko ugniatać taką piłeczkę, ponieważ jest tak napięta ze względu na kuleczki. Jeśli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój eksperyment się Wam podobał. Jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!